Cześć, witajcie w kolejnym poradniku.
Ty gadasz.
Dlaczego?
No bo y, to ty chcesz mówić, no to ty będziesz mówił.
Ale chcę grać.
No to jak chcesz obie rzeczy robić, to jedną ja muszę robić.
Dobra, to będzie, ja tylko się przedstawię. Witajcie w nowym poradniku. Wy, wytłumaczę, dlaczego nie było u mnie, tylko jest u Maćka, bo coś tam szwankuje z komputerem. No, Maciek, oddaję ci głos, możesz się przedstawić.
Cześć, to ja znowu nakręciłem parę odcinków z Andrzej Krzysztofmanem. Nawet może się spodobać, w sumie to może ja to będę robił Kuba.
No ale dlaczego? Bo ja, to jest moja seria.
Znaczy to tak naprawdę żadna seria nie jest niczyja, bo wszystkie serie są wspólne.
No tak, ale ja chcę, ja chcę to budować. Dobrze. Um, zobaczyłem tu u S K K F-a, powiem. I jest fajna ta farma. Pokażę, jak on, ją się buduje. Mhm.
Banalne.
No, bardzo. Chyba tak. Um, tutaj. O, nie tak. Duplikujcie. No, w tą stronę. Tak. Aha, zapomniałem o proszku.
Wydaje mi się, że czegoś tutaj... Coś mi się... Tutaj jest.
O, dzięki.
Coś mi się wydaje, że nie do końca wiesz, co robisz.
A ja wiem. Chyba.
Nie, źle robię. To się robiło inaczej.
Aha, już wiem. Już wiem. I dupa.
I tak układał proszek, człowieku.
Aha. Tak. Chyba tak.
Nie, nie, to nic nie zmienia.
Dobra, pauza. Zrobimy. Muszę to zobaczyć.
Znaczy ja to pamiętam, więc może ja jednak to zrobię.
<laughs> O kurczę.
Bo ja pamiętam wszystko, no ale chyba ty nie pamiętasz, co chcesz zbudować, to jak masz to zbudować? Przede wszystkim tak.
Hmm, zawsze ty grasz. Nawet na moim komputerze ty zawsze grasz. Więc ja dzisiaj chciałem pograć.
Czekaj.
Hmm.
A ja ci chciałem dać pograć, tylko czekaj. A, ja też...
No widzę, jak mi dałeś.
No tak, chciałem ci dać, ale no, nie pamiętasz tego. Tego, co masz zbudować, no.
No bo jak mi wykasowałeś świat, no to, to ja nie pamiętam.
A co to, a co ma do tego świat?
Dobra, nieważne.
Kurczę, pomyliły mi się przyciski. Tak, tak. I w tym kładziemy nasionka melona.
No, fajnie. No, źle zrobiłeś. Źle zrobiłeś. Może ja to zrobię, bo ja teraz pamiętam.
No ale ja wiem, pamiętam.
Nie tak!
Ja już też pamiętam.
Nie, mm. nie, w ogóle to trzeba zniszczyć.
A dobra, to sam to.
Bo jeszcze nie dałeś tego pistona.
Wiem.
Źle.
Kur.
Trzeba go dać od góry, Kubo. Od góry go trzeba dać, żeby szedł do góry.
Tak. Tak.
I tutaj się kładzie nasionka. To się samo zadoptuje.
No, bo nie ma wody. Sprawdź, czy działa. Jest, działa. Dobra, tak wy... E, o Boże.
Nie ten przycisk.
Nie ten przycisk, no. E, tak to działa. Um, to, e, ja to poka- my to pokazaliśmy tak, ale tak naprawdę to jest tutaj pod ziemią, to jest pod, to jest pod ziemią. Gramy na świecie kreatywnym. To jest pod ziemią. No i tutaj dajesz pochodnie, tutaj właśnie redstone.
Za chwilę pokażemy naszą plantację, którą zbudowaliśmy w ten sposób.
E, tak, jeszcze raz pokażę.
Jak działa.
E, tak, e, tutaj jest nasionko. E, Boże, czekaj. Muszę coś... Mączka kostna, mączka kostna.
O, będzie ładniej wyglądać.
Jo. I tak. I teraz jak ym, melon urośnie, to od razu jest ścinany. Ym, automatyczna farma melonu. I trzeba mo, y, prawym motyką y, nacisnąć.
Nie lewym, zwłaszcza na kreatywie.
Y, tak.
O.
Tak. No i się sadzi.
No dobrze, teraz za chwilę pokażemy naszą farmę zrobioną w ten... Czemu ty to niszczysz?
Nie wiem, bo mi się mylą, mi się mylą tak te przyciski na tym kreatywie.
To, no to, to się robi w ten sposób, właśnie w ten.
Tak.
No to pokażemy za chwilę farmę zbudowaną w ten sposób.
Okej. No, to się widzimy za sekundę.
Cześć, pozwiedzaliśmy wioskę po przerwie krótkiej.
Tak, cześć. Już zrobiliśmy naszą plantację.
Tak ona wygląda. O, jacie, ile tego urosło.
No tylko dwa.
Czy no, ale z jednego wylatuje bardzo dużo, nie?
Mm, no.
Zaraz. Ja.
Nie wiem, dlaczego to się nazywa melon, skoro to jest arbuz.
E, bo to się nazywa od angielskiego.
A. <laughs> Hmm, powiedziałeś to całemu światu.
O ile cały świat nas ogląda.
Mm, właśnie.
A kto jest różowy?
Co?
A kim jest różowy? Czekaj, golema zrobię.
Chyba księdzem. Po co ci?
A mówili, że biały jest ksiądz.
Nie, biały kimś tam jest, nie pamiętam. Ale chyba różowy, znaczy fioletowy. Fioletowy. Nie wiem, fioletowy, różowy. Jakby to tam nazwać.
I jeszcze dynia.
Wiem, wiem.
Tu, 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 tu. Mm, mm, mm.
Tak się robiło golema, nie?
No tak, i jeszcze, no, jeszcze głowa z dyni. Tak, golem.
Fajny jesteś. On mnie nie zaatakuje, nie?
Nie, ja go walniesz. A go się... Ja go zawsze zabijam diamentowym mieczem i ileś tam razy trzeba go zabić, nie wiem. Ja go zabijam chyba z piętnaście razy i on już dead. Zawsze z niego wylatują tego. Sztabki żelaza i kwiatek. Czasami kwiatek.
Po czemu kwiatek?
No nie wiem.
Ups!
No i co?
Dobra, zrobiłem, naprawiam mi domek. Już przepraszam.
No, z dyni. Dobra, i zajmujemy się farmą czy tym?
Dobrze. Farma. Fajny, w ogóle fajną mają wioskę.
No właśnie.
Yy, tam jest farma. To może dzisiaj nakręcimy jeszcze jedno.
No, oni mają tam obsydiana.
No, mają ko kowala w sobie jest.
No, pokażemy.
Może. Tak. Bierzemy motykę, którą oczywiście zostawiłem.
Tam. Dzisiaj jest sobota. Maciek, musisz to wrzucić dzisiaj. Musisz. Dobrze?
Czemu?
No bo dzisiaj jest sobota, a dzisiaj jest termin. Mamy się tego trzymać, a nie olewać. Dobrze?
No tak, no w sumie myślę, że nic nie zrobi jeden dzień różnicy, ale możemy powiedzieć, że nie mieliśmy czasu, a... Ups, a ja to na wizji mówię.
No właśnie. <laughs>
Widzę, nie? E, no dobra, no to kończymy nad wioską.
Nie. Pokaż obsydian najpierw i nad wioską potem. Dobra?
Hmm, to jest fajne. To jest kowal, nie? Jakiś...
A to jest drugi chyba.
Tak? Drugi kowal.
A w drugim to będzie?
Trzy diamenty.
Uuu. <laughs> Oni tego nie widzą. Czekaj, pokażę. Blisko. Diament. Uuu. Dobra, pokaż teraz obsydian. Teraz zrobię, zrobiłem takie fajne ujęcie.
O, goluś.
Goluś. On golasek. <laughs> Golasek.
Golemasek, nie golasek.
A tu? Dwa obsydian. Jak oni to wydobyli? Ja się zastanawiam.
No bo przecież na tym, tym nie ma niczego w ogóle.
No ja to kreatyw. A teraz chyba myślałem, że on wpadł do studni.
Golem?
No.
A golem się może utopić?
Nie wiem, no może.
A teraz?
Dzisiaj to sprawdzisz. O, urósł arbuz.
Ta, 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 ta.
Bedrock. I musisz tam, i musisz, i wskocz tam.
Zginę.
No trudno.
Dzięki, nie chcę.
<laughs>
Jak? Co się stanie, jak włączymy lepki piston? Ja chcę zrobić fa- coś fajnego.
Dobra, to może już po odcinku.
Dobra.
Dobra, no to subskrybujcie, komentujcie, dodajcie do ulubionych, łapki w górę.
To cześć.
Cześć, siemano. Pożegnaj się. Cześć! Do następnego odcinka.